Dzień dobry, ja nazywam się Bursztyn i witam was na kanale KISZORgames. Jest też ze mną oczywiście.
Hello. Hello. Mniemniaki. Hello.
No właśnie. Dzisiaj sobie zagrałem w taką bardzo straszną gierkę. To już będzie drugi odcinek. No i tak, no. Możemy sobie wziąć nawet jakieś biuro. I chodzi o to, żeby przetrwać. Janusz w to grał, ale coś mu nie poszło. Dlatego dzisiaj ja zagram. No dobrze, no to go. O nie.
Ho, ho, ho. Ale co to?
No trochę start taki nie poszło. Jak to? Ja chcę to... O. Ale co tam patrzy na mnie? Uy! Klikaj to. Teraz trzeba być uważnym. No, no, ledwo.
Please deposit 5 coins.
Nie powiem.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
No i odebrałem tego. Dobra, masz. No i co mnie to...
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
A co to?
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Królik. O, uwaga.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Udało się. Jest pierwsza.
I also want to emphasize the importance of using the door lights.
O, już druga. Jak to szybko leci.
There are blind spots that your camera views, and those blind spots happen to be right outside.
No, o, nie chciało się kliknąć.
No, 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 to dobra gierka jakaś kroi.
No, teraz trzeba będzie... No, co mi tutaj, kaczko?
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
O!
Please deposit 5 coins.
No, było niebezpiecznie.
Please thank you for depositing 5 coins.
O, i też gorąco się zrobiło. No, naprawdę to nie było fajnie teraz.
Don't get distracted.
No co mi tutaj, chipie, wyskakujesz? O, znowu. Gdzie to dzwoni? Gdzie to?
Dobrze, dobrze.
Trzecia. O. O. Uff. Maniek. Maniek. No co to mi kurde, no co to miało być? Przecież to niezaplanowane było.
I was just waiting for you to drop your guard.
No co jakiś misiek?
Co ma być w ogóle? Co to jest za gra?
No to... Zaraz było. Ostatnia szansa do tej gry głupiej. Ale nie będę takich zachowań tolerował. Nie, to nie ten. O, to ty, miśku głupi. No, już mi więcej nie wyskakuj. No i pięknie. Teraz już tam ten głupi misiek nie wyskoczy.
No. Pilnuję. Głupi mi... Oła! Nie jak głupi.
Uważaj. Uważaj, Kiszor.
Ja bo mnie pies ugryzł. Sorry, sorry. Weź, uspokój.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
No jest to stosowne na 100%, no.
Ale gorąco. Co to dzwoni?
Halo, proszę odebrać.
Halo? No. Dzwoni i nie odbiera.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins.
To trzeba było go zglitchować.
Thank you for depositing 5.
Bo trzeba pamiętać o tym złym panu, co może nadejść.
Co to jest za gra?
Trochę straszne te misiaczki.
Co się tutaj dzieje?
No jaki miemiak, ta siostra.
Nie wiem jak to. No co to za jakiś atak jakiś wielki. Wiedziałem, że ten mniemiak przyjdzie.
No, głupi miemiak.
Przynajmniej mamy go z głowy.
Please deposit 5 coins. Please deposit 5
No to jakaś krata tutaj.
Thank you for depositing 5 coins.
Co to jest?
No nie patrz tak się na mnie!
Co to było?
Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. Please deposit 5 coins. You, Freddy, just thank you for depositing 5 coins.
No tutaj trzeba było go zgliczować. A ten dzwoni i nie odbiera nic. I znowu ta kaczka.
Halo, kaczka.
Halo! O.
Co za miemiaki?
A drugi jeszcze. Od razu we czterech może.
Jak na jednego nie możecie.
50 na jednego to możecie, co?
5 coins. Please deposit 5.
No to fajnie tam.
Depositing 5 coins.
No, mało czasu powiem wam zostało. No. O, o, o. O! O, udało się!
Czemu się nie nalicza?
No i nie było rekordu, no. No, prawie rekord, ale jakiś inter...
私は同じ木の下に座っていた。朝の瞑想の時間だったからだ。
No to jakieś
To jest za
も、
japońskie miśki.
historyjka.
あの忌々しい鳥、決して忘れることはないだろう。
Czy to tam jemia?
あれはこの土地に固有のものだとは思えなかった。
No jak i te, weźcie te miśki wyłączcie.
それ は多分、笑いカワセミだった。
Dobra, nie będziemy tutaj was zanudzać jakimiś historyjkami.
おい、ああいうものは迷惑千万だ。
Właśnie.
いくつかの石を投げると、それは正確に
To było na tyle z tego odcineczka.
To było na tyle.
の朝。
I my się z wami żegnamy już. Pamiętajcie o subskrypcjach. I żegnamy was.
No, siemaneczko. Nie pokazam się, bo tutaj nie mam, to mam tylko obraz, a nie mam tytułu. Tak to działa, więc się nie pokazuje subskrypcji.